Sieman... Siemanko widzowie. Na samym początku fail. E, witam was na m- trochę innym Minecrafcie, bo na, bo na Minecraft...
Had a dozen shots of eighteen hundred for opus, but when it comes to this, it's really hard to lose my focus.
<laughs> Znowu, bo na Minecraft Bedrock Edition.
You've been acting different for a minute and I noticed. Try to hide your colors, but the true one started showing.
E, gramy sobie na serwerze e, The Hive i no,
Now I'm moving forward, doesn't really matter where I'm going. Life on it without you leaves no following, keep blowing.
po prostu będziemy grać w Death Runa, w Hide and Seeka i takie tam inne.
Said I'll never make it anywhere, the audience keep growing. I was sure that you would listen and I wanted you to notice that I've had enough of the lies that your stories told.
No dobra, to wchodzimy w Ok, a więc gierka już wystarto, wystartuje za dziesięć sekund, także no.
I just don't know how you're so cold. You've been running from a promise.
W ogóle mam, now, mam taki program Microsoftowy do montowania filmów, także nie wiem, jak wyjdzie ten film.
I look deep into your eyes, clouded by my own intentions. Couldn't see through all your lies, but it can't hide no more.
Może lepiej niż zawsze.
What lies before these bridges left unburned.
No, także zaraz się zaczyna.
Scars left deep inside my body from these lessons that I've learned.
Okej, start. Staję.
Try to reach out, but it's much too late.
Uuu, ale to przeskoczyłem.
Memories surround and they seal my fate. Why do they go stronger than refusing to fade?
Aha.
Every time I drink, I dream of back in the day.
Bo miałam, miałam jeszcze wcześniej próbę i mi się nie, mi się nie udało.
Let me on my own, I'm not the type to just quit. Started turning up the tone and got right back on my shit. Tried to squeeze into the picture, but I just couldn't fit.
Nie, nie mogłem tego ten nagrać.
I did too much to admit, rather die than admit. Held on till I lost my grip, it seems it wasn't long enough.
Kurde. Nie udało mi się nagrać.
Put away my feelings, going numb, I wasn't strong enough.
I zauważyłem, że jest nowy program, więc sobie zobaczyłem.
I was so oblivious, I couldn't see what's wrong with us. Go out with the gang, all the shots and tell line them up. Pride to the side, open feelings just to sum it up.
I no, a po, poza tym to poprzedni, to poprzedni film miał równe dwadzieścia jeden, dwa jeden trzy siedem.
Always said you got me in together, we gon' run it up. Everything I did for you, so somehow I haven't done enough. Yeah, thought I'd done enough, but wasn't really love. I read enough of the lies that your stories told.
dwadzieścia jeden minut trzydzieści siedem sekund, naprawdę.
I just don't know how you're so cold.
Wiem, nikogo to nie obchodzi. O, straż pożarna.
You've been running from a promise.
O, ale fart.
I look deep into your eyes, clouded by my own intentions.
A. Boże drogi.
Couldn't see through all your lies, but it can't hide no more.
Ale parkour.
What lies before these bridges left unburned.
Dobra, pierwszy nie będę, to już wiem.
Scars left deep inside my body from these lessons that I've learned.
A na tej nagrywce właśnie byłem pierwszy. Ja mam tutaj skilla. E, jakby coś to... E, nikt nie pamięta, że... O nie... Dobra, przynajmniej jestem siódmy.
Yeah, she said she want the stars to align, how they used to.
Dobra. W sumie to... E, trochę dziwne, trochę, trochę dziwne.
Want the drugs to provide, how they used to. Baby girl, I'm awfully high, so I use you. Now I'm lost in the world, saying me too.
Mm, ale dobra.
Said she want the stars to align, how they used to.
Zapomniałem, co chciałam powiedzieć. Dobra.
Want the drugs to provide, how they used to.
Nie wiem, czy to się nagrywało, ale dobra.
Baby girl, I'm awfully high, so I use you.
E, no i gra się skończyła.
Now I'm lost in the world, saying me too.
Jak to się nie nagrało, to byłem czternasty.
Dealing with your friends, way too invested.
No.
Dealing with your parents, way too invested.
Także, no. Nas- następna gierka.
When I'm off the meds, you way too invested.
I kolejna giereczka.
And I'm so numb, wonder why you interested.
Teraz znowu nie jestem tym, tym tamtym typem.
Love me now, love me so. Take my pain, make me numb. You tell me That I'm a star, but I think you're the only one. The only one that make me feel something, like the real something.
O nie! Boże, Windows.
All them other bitches feel nothing.
Znaczek.
Fuck, I look like coffee.
Uuu!
Fuck, I look like arguing and fussing.
Windows.
Brand new money on the way in the discussion.
Windows przez przypadek kliknąłem.
Got a new girl anyway, leave her flooded. Know if you let me to a straight who I'm trust.
Nie będę pierwszy. Mm.
She said she won't.
O. Dobra. O kurde.
Now I'm lost in the world, saying me too. She said she won't.
<laughs> Ej. What?
Now I'm lost in the world, saying me too.
O Boże, co ja robię?
She said she want the stars to align how they used to.
O, ej, to był dobry skok.
Want the drugs to provide how they used to.
Nium.
Baby girl, I'm awfully high, so I use you.
Idziemy sobie, idziemy, idziemy sobie.
Now I'm lost in the world, saying me too.
<laughs> Jezus, jak się wystraszyłem.
Dinner with your friends, way too invested.
Dobra. No, dawaj, kup to.
Dealing with your parents, way too invested. When I'm off the meds, you way too invested.
Nie.
And I'm so numb, wonder why you interested.
Nie dla psa kiełbasa.
I got two hoes, I got codeine, I got new problems mixing with my old dreams.
Uff. Dobra.
I got pill problems, I need more peace.
Biegniemy. Ej, jeszcze nikt nie skończył.
My anxiety gon' turn me to a dolphin.
Run the bell.
I got two hoes, I got codeine, I got new problems mixing with my old dreams.
No nie! Był, był pierwszy.
I got pill problems, I need more beans.
Nie.
My anxiety gon' turn me to a dolphin.
Dobra, dziewiąty tam.
She said she want the stars to align how they used to.
W ogóle popatrzmy, jak sobie niek- niektórzy radzą.
Want the drugs to provide how they used to. Baby girl, I'm awfully high, so I use you.
A, ten jest tutaj.
Now I'm lost in the world, saying me too.
Dobra. Ten. Dobra, ten już kończy.
Dinner with your friends, way too invested.
Dawaj. O, ten został.
Dealing with your parents, way too invested.
Dobra.
When I'm off the meds, you way too invested.
A, on nawet nie zaczął.
And I'm so numb, wonder why you interested.
On jest awkiem.
She said she
Czemu prze przez niego ta gra się nie skończy? Nie znoszę takich ludzi. Okej, także gra się skończyła, ten typ tutaj dalej stoi.
Now I'm lost in the world, saying me too.
Eee, no.
She said she want.
Ten typ jest pierwszy w ogóle. Fajny skin. Dobra, więc kolejna runda. Okej, także jest ta, jest ta sama mapka.
Lost in the world, saying me too.
Trzy, dwa, jeden, go!
She said she
Essa. No ku-, ja, jak? Ej, jak? Dobra, to jest... Już na pewno teraz nie będę pierwszy.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday.
Dobra, ale liczy się fajna, a liczy się fajna zabawa i, do, i dobry content.
No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay.
<laughs>
So tell me what you want, tell me how you want it.
O, włożył tego trapa.
Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.
Oj, przeskoczyłem właśnie.
No, I don't think you're here to stay.
Wchodzę do portalu.
No, no, no.
Up and away. Jestem na poziomie. Okej. No, co jest? Ja nie klikam escape przecież.
O, ale, ale to zrobiłem. Ale to zrobiłem. Co ten typ zrobił? X D. Już ktoś skończył? Naprawdę? Dobra. Będę drugi. No nie, no piąty jak? Dobra, gra się skończyła. osiemnaście osób jest w ogóle. Lol. Dobra. Dobra. Dobra, więc... Co ja mówię, dobra? E, Okej, kolejna gra! Okej. Teraz jest taka mapa. E, czekajcie. Wejdę sobie. A! Ej, ustawienia mi się włączyły! Okej, biegnę. A. Biegnę, <laughs> ustawienia mi się włączyły, co jest? Nie, Minecraft mnie nie lubi. Szczególnie Bedrock. Ale... Parkour skill! Ale... Pro... Tylko spróbuj. X D, co za typ. Po co on to użył? Nium. Wow! <laughs> Co to było? Mm. Okej. YouTube mi na więcej nie pozwala. S. Parkour skill. Nie. No nie, co? Jak? How we get here? How we did.
And now you know, now you know it.
Nie. Niepotrzebnie zużyte. Ja czasami, ja czasami tak mam, że nie, nie wiem, co powiedzieć, albo mi się... Albo mi się Minecraft zwiesza i no. Dobra. Uuu, kurde.
Co? Co to było? Dobra, wygrywam. Czwarty! G G, man! Widzowie, także już jestem, przeniosłem się do pokoju. Mam przed sobą monitor od M S I. Nie, to nie jest żadna reklama, nawet jakbym... Ach, szkoda gadać. Widzieliście, co robiłem, także nie ciśnijcie beki z tego. Jestem w pokoju, także no. Tak, i wchodzimy sobie znowu na The Hive. Po lew-, tutaj mam ten. Eee, jak to się nazywa? Tutaj mam O B S-a, tutaj mam Minecrafta, jest git. Jakiego typa <laughs> dziwnego skina X D. Dobra. Także tak jak wcześniej, w ogóle się, w ogóle się z wami przywitam. O, <laughs> przecież jak niezłe przywitanie. Hej. Dobra. Koniec tego. E, dobrego. E, wejdziemy sobie w arcade, bo patrzyłem wtedy, jak mnie widzieliście, albo nie widzieliście. Co to? Dobra. I tutaj są takie fajne, fajne gry, na przykład The Bridge. <laughs> The Bridge nie jest fajny. E, to, to, to jest najfajniejsza. To jest ten, to jest T N T Run po prostu, tylko że taki trochę inny. Dobra, to gra się zaczęła. Prawie się <laughs> zaczęła. Dobra. Uff. I no, mów-, mówiłem, że to jest takie, taki jakby T N T Run. Tylko że bloki same znikają. Znaczy nie, sa-, nie same, tylko o, po pros-, po prostu e, na początku jest zielone, potem jest żółte, potem jest pomarańczowe, a na końcu czerwone. I jak jest czerwony, to, to się rozwala po jednej sekundzie. No kurde, spadłem. O nie. No to jest takie... Nie, on, po, on to podniósł. Uuu. Siu. Dobra, gramy. Kodowanie przeciążone? Dlaczego? Nie jest przeciążone. Widzę na nagraniu, że wy macie wszystko płynnie. O B S mi pisze, że, ma, że macie przeciążone nagranie. X D. Dobra, gramy sobie. Nie. No, nie udało się. A, zmarnowałam wszystko, ale co? Na dole jest Ten, ale... Kurde! Kurde! Nie! Nie! Co to jest za dźwięki X D? Wy tego nie słyszycie? O, zostałem sam! Zostałem sam! O nie, tutaj jeszcze ktoś jest na górze. Ej, są jakieś prosy, ale ja tutaj jestem sam. The top layer, o. Najwyższa z... się już rozwaliła. Usunęła. Tutaj jakiś jeden typ spadł. Nie! No kurde! I'm unstoppable. Ja. Uff. Dobra. Dobra, skaczę, skaczę, skaczę. Skacza, skaczemy, skaczemy. Uuuu! O nie! Fell off the map. O! Nie znoszę tego. Ej. Samo mi skakało X D. Dobra. Nauczyłem się szybko pisać. E, dobra. E, koniec tego. Tak sądzę. A, tak. Survival Games? Albo Murder Mystery. O, regular. Dobra, pogramy sobie. Ten odcinek ma już czternaście minut. I tak dobry wynik. Napiszcie, czy chcecie więcej takich luźnych odcinków. Wy macie jakby coś muzykę w tle, a ja nie, więc trochę się nudzę. Co to jest tam po prawej na górze? Jakiś bandyta i jakaś policja? Co jest? Dobra. Okej. Jestem... Jestem innocentem. Życie innocenta. Hm. Ciekawe, ciekawe, czy wam w montażu wstawię, wstawię ten kawałek Życie innocenta. Zbierać innocenta. Wow. You can't teleport again. Again! Jakby mnie ten... Słyszałem coś po lewej. O! O! Co jest?
No nie! Myślałam, że to tamten typ jest. Legend. Ej, co jest? Ale fajne! Ale fajne, jestem duchem. Dobra, to ja sobie po, sobie poeksplorujemy, ale fajny jestem duchem, mam takiego skina. Na debilka. Przepraszam, debilka. Nie mówcie tak, dzieci. <laughs> E, dobra. Hmm, nic się ciekawego nie dzieje. Dobra. Tam. Hum. Czemu ja napisałem hum? Czy to był... O Jezus, <laughs> wydawało mi się, że to był skin, wie, sami wiecie kogo. A jak nie wiecie, to żal zielka. Dobra, hide and seek. To jest fajne. To jest fajne, bo tutaj się przebieracie za blok. Tutaj ja sobie trochę pograłem, jak widzicie, level piąty. <laughs> To jest takie fajne. Zobaczcie. Dobra, choose block. A, bookshelf. Bookshelf jest fajny. Takie może być dobre. Fajne takie coś. O! Jestem tym, co zabija! Ale fajnie! Po raz pierwszy jestem tym typem. Ja ich widzę! Dobra! Jolo! Zabiłem! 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 Siema note, note bloku. Co to było? What? Nie. Nie. Tutaj widziałem, że gdzieś arbuzy poszły. Nie wiem gdzie, ale widziałem, że gdzieś były arbuzy. Nie ma tutaj żadnego arbuza. Bookshelf. Nie ma. Nie ma. Oj, oj, oj. Nie. Nie Ma. Bookshelfa. Nie no, tam by się... Nie? Liście są O P. Więc tutaj możesz się wszędzie schować. Życie i docenta. Zbierasz ty docenta. Tutaj musi, musi ktoś się schować. Melon! Siema, stary. Kurde, jak ja się blokuję. Jeden bookshelf. Cztery melony. Dobra, zabity melon. Nie ma melona. Nie ma go. Wyjaśniliśmy go. S, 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 S. Są te... Kurde. To jest głupie, że tutaj trzeba odczekać. Nie ma melonów. Kurde, nie, nie wiem, gdzie one mogą być. Jakby, no... Gon... On... Gonią, gonią, gonią tam. Gonią! Szybko! Lecimy! Lecimy po ciebie. Idę po ciebie. No kurde, jak on... No. Ale się, ale żem się zblokował. No kurde, co jest? Dobrze! Dojeżdżam! Dziękuję bardzo. Radio Z... Nie! Tutaj jest drewno! Tutaj jest jedno drewno. Zostaw. Ja i drewnem coś jest. Nie mogę. Ja Nie ma z tego kroku. Tu nie. Tu, tu jest takie dziwne miejsce. Tu, tu, tu. O, melon kolejny. Co jest? Teraz pierwszy widzę particlesy w ogóle tutaj. Nie. Dobra. No to już patrzyłem. No i Hiders wygrali. Chowający się wygrali. Trzy kile? Tak mało? Ej, naprawdę. O Boże, to było live? E, to nie ja. Dobra, kolejna mapa. Teraz wybieramy... Wybieramy schodki. Schodki wybieramy, to będzie O P. Okej. No znowu? Ej, znowu jestem tym, tym dziwadłem. Tym dziwadłem znowu jestem. Ej, co jest? What? To jest trochę dziwne. No dobra. Lecimy, nie śpimy. Nie macie. Nie, nie macie, nie macie. Już cię nie ma. S. No S, A S w sumie. S, byczku. S, byczku. Kurde. Kurde. Ej, a, a to nie zawsze pokazuje, co zostało. Ale to słabe jest. Dobra, ten typ już zabije chyba. Jakąś głupotę. Ja nie wiem, co zostało. Te schodki, te schodki są okropne. O! Jej! Dobra, zabiłem! Kolejny kill. Dwa kille już. Zro- zabiłem. Dwa razy. Dwa kille. Dwa... O, dobra. W sumie to mam najwięcej killi. X D. A w sumie... Ej. Tutaj. No tutaj by tak <laughs> ktoś nie stanął. To... No proszę was. Tak by ktoś nie stanął. Ale... Nie. Ej, bookshelf.
Wcześniej ich tutaj chyba nie było. Dobra. Siema, typie. Kurde. No co jest? Ile tych liści i tych bookshelfów? Same te bookshelfy i same liście. Dobra. To jest dziwne. Czemu ludzie wybierają takie rzeczy? Nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj. No i nic. Ej, no dobra. Nigdy nie będę, nie będę na tej tabeli. Nie będę, nic. Przejęzyczenie kropka P N G. Ej, czy was to, czy was to też zastanawia, czemu tutaj jest tak porozrzucony ten kobel? Jakby to, to trochę dziwne. Jedziemy! Jedziemy do góry, widzowie. Będziemy jeździć karuzelą. Nie, no nie będziemy. Chciałbym. W sumie to nie było karuzela. X D. No i... E, widzowie, czy coś wam tu nie pasuje? Jakby... Czemu on nie ma żadnej zbrojki? X D. Nie, chłopie, tutaj nie ma nic. No bookshelfa ktoś zabił? Ten głupi liść został. Czemu on dostał teraz pitki? I hełm. Co jest X D? Gra jest dziwna. This game is crazy. I'm recording to YouTube. To YouTube. On. On. On YouTube. To YouTube X D. Jak sześć killi? Ten typ jest dziwny. Dobra, exit to hub. Teraz kozie śmierć. Dobra. A więc to tyle, widzowie. E, czekajcie. A więc to tyle, widzowie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, sub, subskrypcję <laughs> z dzwoneczkiem, żebyście mieli wszystkie... Czemu wykres był taki duży na mikrofonie? I, że, i żebyście mieli wszystkie powiadomienia, po to jest dzwoneczek, jakby ktoś nie wiedział. E, dobra, to tyle. Na razie trzymajcie się i elo!